Cześć, witam Was na megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj mroźną Elsę, czyli nową lalkę Elsy od firmy Mattel. Elsa, jak zawsze, uczesana jest w swój długi blond warkocz z śmieszną, zakręconą grzywką na czubku głowy. Jak widzicie, mamy tutaj jej jasno-niebieską, przezroczystą tiarę z brokatem, różowy makijaż oraz taką sukienkę, jaką nosi ona w filmie. U góry mamy brokatowy niebieski gorset z ciemnoniebieskim takim golfikiem, chociaż nie jest to golfik, bo nie jest pod całą szyję. Jest to taka w sumie bluzeczka z rozstawionymi luźnymi rękawami. I do tego mamy atłasową spódnicę, na której znajdziecie dwa paski siatki, na której również mamy brokat i jest on ułożony w płatki śniegu. Do całości Elsa ma oczywiście przezroczyste niebieskie pantofelki. W zestawie znajdziecie figurkę lodowego potwora, którego Elsa stworzyła, aby odstraszyć swoją siostrę. Jak widzicie, trzyma się on na takiej podstawce, która się kręci, ale zawsze jednak jest stabilna. Mamy również trzy śnieżynki. Jedną jasnozieloną, jedną niebieską i jedną białą. Kiedy podniesiecie lewą rękę do góry, prawa również podniesie się do góry i zaświeci się jej rękaw. Ale to nie wszystko. Kiedy załadujecie jedną ze śnieżynek do ręki Elsy i podniesiecie jej lewą rękę, śnieżka wystrzeli. Tak samo jak w filmie, kiedy Elsa budowała swój zamek. Tutaj również możemy użyć mocy i sterować lodem. Oczywiście możecie trochę lżej podnieść rękę do góry i wtedy zobaczycie, jak śnieżki się pięknie świecą. Śnieżkami możecie celować w śnieżnego potwora. Kiedy zgasicie światło, możecie zobaczyć, jak pięknie świecą się śnieżynki. Tak wygląda niebieska. Pokażę Wam teraz zieloną, a także białą.
W tym pudełku znajdziecie Elsę wraz z jej magicznymi mocami. Możecie rzucać śnieżkami w lodowego potwora. Jeżeli podoba Wam się ten zestaw, zapraszam Was na megadyskont.pl.